Już po raz trzydziesty piąty na sportowo uczczono w Toruniu pamięć Grzegorza Duneckiego. W poświęconym mu memoriale wzięło udział stu sześćdziesięciu zawodników, a wśród nich najlepsi polscy lekkoatleci, tacy jak Tomasz Kluczyński czy Marika Popowicz. Do rywalizacji na Stadionie Miejskim przystąpili także zawodnicy z Dubaju. Tu jest lepsza pogoda do trenowania, a my już przygotowujemy się do przyszłego sezonu.
It's better weather for us. Also, it's beginning to prepare for next season for us.
Memoriał zorganizowano z myślą o sprinterach. Jego główną konkurencją był trójbój, w którym zawodnicy zmierzyli się na dystansach sześćdziesięciu, stu i dwustu metrów.
Zawodnicy są właściwie już na takim wyciszeniu sportowym, natomiast jest to jeszcze czas na to, żeby swoje wyniki poprawiać.
Z dobrej strony pokazał się wychowanek M K L-u Jakub Oczki. Młody torunianin był najszybszy na dystansie ośmiuset metrów. Dwudziestu najwierniejszych kibiców bydgoskiej Polonii stawiło się na zaproszenie klubu w Myślęcinku. Najmłodszy z fanów żużla miał półtora roku, najwierniejszy w minionym sezonie nie opuścił ani jednego spotkania. Wszyscy otrzymali pamiątkowe identyfikatory, flagę klubową i słodkie upominki.
Byłem na meczu z Toruniem, z Gorzowem Wielkopolskim, z Zieloną Górą, Częstochową, Rzeszowem.
Nie byłam na żadnych meczach, ale z tatą czasem oglądałam.
Wychowankowie Jacka Woźniaka demonstrowali swoje motocykle i pozowali do zdjęć. Trener starał się przybliżyć żużel młodym kibicom. Być może wśród nich są przyszli mistrzowie toru.
Niektórzy rodzice mnie tutaj zaczepiali i mówili, że już syn jeździ na rowerku czterokołowym i na każdych zawodach y, dużych, czyli na dużym żużlu jest.
Spotkanie było atrakcją nie tylko dla dzieci, ale i dla rodziców. I jedni, i drudzy czuli się jak gwiazdy sportu. Skra Bełchatów, Zaksa Kędzierzyn-Koźle, A Z S Częstochowa i Transfer Bydgoszcz wezmą udział w dziewiątym memoriale Arkadiusza Gołasia. Dobór zaproszonych zespołów gwarantuje wysoki poziom sportowy imprezy, która rozegrana zostanie już dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego września w Murowanej Goślinie.
To są ekipy, które pokazują, iż grają naprawdę na wysokim europejskim poziomie.
W ubiegłym roku zwycięzcą turnieju została rewelacja rozgrywek bydgoska Delekta. Tak więc i w tym roku nie mogło zabraknąć drużyny z Nadbrdy.
Niestety w Wielkopolsce nie mamy dobrej siatkówki, prawda? Najbliżej jest Bydgoszcz, więc co ciekawsze mecze odwiedzam Bydgoszcz i ja, no nie da się ukryć, że z prezesami, trenerami dobrze żyję.
Memoriał Arkadiusza Gołasia będzie też tradycyjnie okazją do przeprowadzenia akcji charytatywnych.